Dobrze.
Jak jesteś gotowy, to zaczynaj.
Co? Dobrze, już się nagrywa, tak?
Tak.
Dobrze. Witam, Urban z tej strony. Reprezentuję tutaj team LUCA Longboards. Jesteśmy w odcinku Set of the Week. Także do rzeczy. Deska LUCA Longboards, model Merv z tego sezonu. Na truckach, Roninach, castach. Kurczę, bushingi. Nie pamiętam szczerze twardości. Powiem wam, że jest tak, szara i biała guma wysoka, to na pewno. Koła Dizy 720... Ile?
727.
727 RR. <laughs> Nie wiem, kupiłem je od Andrzeja, także nawet nie sprawdzałem, co to jest do końca. Na łożyskach, Spaceballsach od Venoma. Chyba się zgadza, nie?
Od Bega.
O, to od Bera.
<laughs> No.
<laughs> Sorry, ale jesteśmy, wiecie co, na zawodach, jestem trochę już styrany. Co na zakończenie powiem wam, że grip oczywiście od Wicka. No. Coś jeszcze? Podkładki czerwone od Ronina. Dziękuję.
That's my shit.